Północnoafrykańska kobieta jest maltretowana przez swojego 17-letniego męża. Jest co najmniej jedna operacja policyjna znana w 2018 roku. 12 września 2020 roku mężczyzna dźgnął ją nożem we wspólnym mieszkaniu w Euskirchen koło Bonn. Naima się na klatkę schodową. Tam się zawaliła. Mężczyzna wciąga ją z powrotem do mieszkania i dzwoni do lekarza pogotowia. Kobieta umiera 2 dni później w szpitalu. Resztę można tylko domyślać się: importowanej panny młodej, przemocy domowej, rozwodu, morderstwa. Wszystko jest możliwe. The Express mówi o nadmiarze przemocy. Sprawca jest aresztowany w noc zbrodni. Prawdziwe nazwiska osób w to zamieszanych nie są znane. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.